Po tym poprzednim roku kieleckie placówki oświatowe są wyposażone w sprzęt i są świetnie przygotowane do tego, żeby prowadzić naukę w trybie zdalnym, ale dziś widząc tą tęsknotę za sobą, uśmiechnięte twarze, życzymy wszystkim, żeby ta nauka odbywała się w trybie stacjonarnym i żebyśmy tych wyzwań nie musieli ponownie przeżywać.
W nowym roku szkolnym wszystkim uczennicom i uczniom kieleckich szkół, ale też przecież rodzicom, którzy trzymają za swoje pociechy i młodzież kciuki, trzeba życzyć rozwoju osobistego, wykorzystania tego czasu jak najlepiej, bo przecież w ten sposób zaczyna się cała kariera później naukowa i zawodowa i kariera rozwoju osobistego, więc za to trzymamy kciuki. Przede wszystkim też za to, żeby szkoła już pracowała normalnie, bez wszystkich ograniczeń pandemicznych. W to głęboko wierzę, że mamy na to szansę i tego życzę wszystkim.